Wkrótce rozpocznie się remont ulicy Garbarskiej w Śródmieściu, pod warunkiem, że radni zgodzą się zwiększyć budżet na tę inwestycję. Miasto zaplanowało remont na odcinku 150 metrów od ulicy Mickiewicza do ulicy Moniuszki. W ramach przebudowy położona zostanie nowa nawierzchnia z kostki granitowej, a przy okazji wymienione zostaną kanalizacja deszczowa, kable oświetlenia ulicznego, usunięte zostaną kolizje sieciowe. Przebudowane zostaną także chodniki. Nowe będą zbudowane z płyty i kostki granitowej. Całość ma być spójna z estetyką okolicznych uliczek, które zostały już wcześniej wyremontowane. Na przejściu dla pieszych zainstalowany zostanie doświetlacz. Całość przebudowy uzupełni mała architektura, zwłaszcza w zakresie bezpieczeństwa ruchu, słupki oraz barierki. Ogłoszono już przetarg na wykonanie tych prac. Zgłosiły się dwie firmy ze Świdnicy, Madbrook, Steinbudex, oferując wykonanie prac za 1 970 000 zł i 2 310 000. Tańsza oferta niestety przekroczyła zakładany budżet, ale o kwotę, którą być może uda się wygospodarować w tegorocznym budżecie. Stosowna uchwała zostanie przedstawiona radnym na najbliższej sesji. Jeśli wyrażą zgodę na przekazanie dodatkowych 220 tysięcy złotych, to prace powinny rozpocząć się już w kwietniu. Planowane zakończenie inwestycji to listopad bieżącego roku. Zadanie jest realizowane w ramach programu rewitalizacji Wałbrzycha, a finansowane w ramach umowy z EBI.